Witam wszystkich oglądających bardzo serdecznie na kolejnym wywiadzie z cyklu Znani nam nieznani. Dziś moim gościem jest aktor Mateusz Banasiuk.
Dzień dobry Państwu.
Witam Cię bardzo serdecznie i dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Bardzo mi miło, cieszę się, że znalazłem czas.
Mateusz, już jesienią na ekrany polskich kin wejdzie film Płynące wieżowce, który już teraz trochę jeździ po festiwalach, zaczyna jeździć, w którym grasz główną rolę. Co to za film i jaką grasz tam rolę?
Wiedziałem, że te pytania mnie czekają e, i próbowałem się nawet na ten temat zastanawiać, ale z filmem, wiesz, jest tak, że ja już tak naprawdę wszystko, co miałem do powiedzenia na temat tego filmu, powiedziałem pracując nad nim i, i, i budując rolę Kuby, czyli mojego głównego bohatera, bo, bo jak wyglądały przygotowania?
Mhm.
Przygotowania wyglądały tak, że, że przez cztery miesiące spotykałem się z reżyserem, dużo z nim rozmawiałem i próbowaliśmy wszystkie sceny. Nawet próbowaliśmy je nagrywać, robiliśmy takie próbne zdjęcia, taki próbny film i potem to oglądaliśmy się i, i oglądaliśmy, jak to wyglądało i wiedzieliśmy już, jak, jak nie robić.
Mhm.
To było bardzo dobre. Poza tym miałem treningi na basenie, bo tam oprócz tego, że, że, że wiesz, skupialiśmy się nad tą aktorską sferą, to dodatkowo jeszcze mój bohater e, pływał, więc ja, ja nie chciałem mieć dubl- dublera.
Mhm.
Ja, ja bardzo lubię pływanie. Kiedyś trochę trenowałem ratownictwo, więc jakby taką ambicją moją było to, żebym wszystkie sceny wykonał sam.
Mhm.
Problemem było to, że, że ja też pływałem z zawodowymi pływakami, więc najbardziej widać, wiesz, różnicę, jeżeli kilka osób płynie na jednym torze.
Różnice.
Nie chciałem, żeby tej różnicy było widać, więc pracowałem nad techniką.
Mhm.
No i, i, i wiesz, tak naprawdę, kurczę, nie wiem, nie wiem, co mogę jeszcze na ten te- na temat tego filmu powiedzieć.
Ale przyznałeś w jednym z wywiadów, że ta rola to twoje największe wyzwanie zawodowe do tej pory. Dlaczego?
Zdecydowanie, wiesz, miałem największą, naj, największe moje wyzwanie teatralne jak do tej pory to było, to były Zaklęte rewiry w teatrze, gdzie grałem rolę Romka, główną rolę. A jeśli chodzi o film, to Płynące wieżowce Tomka Wasilewskiego.
Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że to po pierwsze jest główna rola, czyli to jest ogromna odpowiedzialność.
Mhm.
Jestem, byłem praktycznie cały czas, jestem praktycznie cały czas na ekranie. Jest to też wyzwanie, e, dlatego że wiesz, jakby dążę do ogromnej prawdy i próbuję tę prawdę znaleźć w sobie. Um, łatwo jest przegiąć.
Mhm.
Ale na szczęście Tomek Wasilewski jest bardzo, bardzo dobrym reżyserem i za każdym razem, jak widział, że ja przeginam, pewne, pewne złym, że idę w złym kierunku, to rzeczywiście, rzeczywiście mi o tym mówił.
Mhm.
E, w ogóle współpraca była fantastyczna. Muszę to powiedzieć, że Tomek Wasilewski jest rewelacyjnym reżyserem. Cieszę się, że na niego trafiłem, że akurat mój debiut e, to jest film Płynące wieżowce. Mój debiut, jeśli chodzi o główną rolę oczywiście.
Jako główną rolę. Mhm.
E, poza tym jest to, wiesz, tam jest trudna relacja, co jest też, myślę, że takim clue sprawy, bo są to relacje pomiędzy trójką bohaterów.
Mhm.
Nie tak jak normalnie, chłopakiem a dziewczyną, tylko tam już jest taki trójkąt emocjonalny, czyli jestem ja, Marta Nieradkiewicz i Bartek Gellner.
Mhm.
I między nami to się wszystko dzieje.
i komplikuje coraz bardziej.
Mhm. Wspominałeś, że przygotowując się do roli sporo, sporo pływałeś, no i chyba to pływanie też oprócz tego, że pewnie lepiej było w filmie dzięki temu, że sporo trenowałeś, to też się przydało, bo zostałeś niedawno najlepiej pływającym aktorem.
Tak, to prawda. No, na pewno, na pewno to jakoś miało e, efekt taki, że, że, że rzeczywiście zdobyłem te medale złote wszystkie. <laughs> Kurczę, no.
No ale masz coś jeszcze ostatnio szczęście do nagród, bo dostałeś też e, niedawno Feliksa za swoją rolę właśnie w Zaklętych Rewirach. Spodziewałeś się tego, że tak szybko po ukończeniu szkoły teatralnej dostaniesz tak ważną nagrodę? Chyba nie.
Feliksy było, to była dla mnie raczej odległa, odległa sprawa. Jak byłem w Akademii Teatralnej, zawsze mi powtarzano, że ja będę raczej grał w filmach, w serialach, że bardziej tam będę się...
Mhm.
Rzeczywiście aktorzy trochę się specjalizują. Mam na przykład kolegę z roku, który świetny jest w musicalach. I on to robi i, i jest w tym fantastyczny.
Mhm.
Wszyscy mi mówili, że filmy, filmy, seriale. A ja chciałem udowodnić, że teatr, bo ja się wychowywałem w teatrze. Mój ojciec jest aktorem i wiele, wiele razy widziałem jego spektakle, dziesiątki razy niektóre.
Mhm.
Więc ja, ja bardzo chciałem grać w teatrze i chciałem udowodnić, że zagram w teatrze. Poszedłem na casting, wygrałem i, i potem się to wszystko tak niesamowicie potoczyło. To, to właśnie tak, tak na tym polega aktorstwo, że czasami jedna rola może bardzo zmienić twoje życie. No,
Ale mam, mam nadzieję, że, że nie ma czegoś takiego jak w przypadku Oscarów, że jest klątwa Feliksa, że później nie ma, nie ma propozycji i telefon nie dzwoni.
no ja mam propozycję.
Mhm.
Ja mam propozycję, na szczęście tak nie jest. No, jeszcze jest inny problem, że w tej chwili jestem tak zajęty, że niestety muszę z wielu propozycji rezygnować.
Mhm.
I to też jest przykre przez chwilę, ale jak mówi mój Przemek, mój przyjaciel Przemek Bluszcz, c'est la vie.
Mhm. E, Ale twoja droga aktorska nie była taka typowa jak w przypadku wielu aktorów, że jest liceum, po liceum szkoła teatralna i dalej. Ty po liceum zdecydowałeś się studiować stosunki międzynarodowe. Nie byłeś przekonany do tego, czy aktorstwo to będzie twój przyszły zawód i dlatego stwierdziłeś, że zrobisz jakiś pewniejszy kierunek, czy z czego to wynikało?
Teraz aktorstwo jest bardzo popularne.
Mhm.
Aktorstwo, gotowanie, taniec, śpiew. Um, nie wiem, na czym to polega. Czy to polega na tym, że ludzie są bardzo leniwi i nie chcą się uczyć matematyki, fizyki, chemii. Um, tak mówił mój profesor na makroekonomii na Uniwersytecie Warszawskim, że my po prostu humaniści jesteśmy leniwi. No i myślę, że coś w tym jest. Wszyscy chcą być artystami, ludzie chcą być gwiazdami. Czasami jak ktoś przychodzi na egzaminy do Akademii Teatralnej, to nie do końca chce być aktorem, tylko traktuje to, wydaje mi się, jak casting, jak, jak jakąś jego wyobrażenie na temat tego, jak, jak wygląda życie aktora.
Mhm.
A życie aktora wygląda trochę inaczej, no, trochę surowiej. Ja wiedziałem, jak to wszystko wygląda i za bardzo o tym nie myślałem. Wszyscy mnie zawsze o to pytali. Rzeczywiście byłem w takim teatrze młodych ludzi. Byliśmy prowadzeni przez fantastycznych profesjonalistów, więc akurat jeździliśmy po, po całym świecie na różne festiwale, ale ja, ja to traktowałem jak, jak spotkanie z przyjaciółmi, jak fantastyczną rozrywkę.
Mhm.
Dobrze się przy tym bawiłem. A wiesz, ja chodziłem na basen, trenowałem ratownictwo wodne, grałem w piłkę z kolegami, chodziłem na imprezy. Ja, ja funkcjonowałem normalnie, miałem zespół, kochałem tworzyć muzykę, nie myślałem o aktorstwie.
Mhm.
Oczywiście cały czas to mnie prześladowało, bo mój ojciec jest aktorem i wszyscy mnie pytali, czy będę jak ojciec aktorem, ale ja nie wiedziałem, co ja mam robić.
Mhm.
Przyszedł czas matury, no to co, byłem dobry z geografii, więc zdawałem z geografii. No to co potem, no co, co, jakie studia, no nie wiem, jakieś stosunki międzynarodowe, może to, to jest tak ogólne, że tak naprawdę trochę też nic nie znaczy, ale poszedłem na te studia i tam to był bardzo ciekawy czas, miałem tam świetnych ludzi na roku i, i w ogóle tego nie żałuję, że tak, że tak się zdecydowałem, bo ja byłem bardzo niedojrzały jeszcze przed maturą i jeszcze po maturze chyba też, dopiero nabierałem tej dojrzałości z czasem. Um, I równolegle z Uniwersytetem Warszawskim ja też byłem u Lindy i Ślesickiego w szkole.
Mhm.
I to był tak, to był taki, taka dla mnie próba. Chciałem sobie sprawdzić, czy aktorstwo mi się podoba i czy się z tym sprawdzam, czy się do tego nadaję. Okazało się, że tak.
Mhm.
I zdecydowałem się zdawać do Akademii Teatralnej. Ale powiedziałem sobie, że jak już zdaję, to już muszę się dostać.
Mhm.
Że jak już się decyduję na tę drogę aktorską, to że to jest jakby tylko przystanek na mojej drodze. Że ja przecież, jeżeli decyduję się na zdawanie do szkoły, to nie po to, żeby po prostu zdać i robić coś innego. Ja chciałem być aktorem, chciałem grać w teatrze, chciałem grać w filmach, chciałem, chciałem być... Chciałem osiągnąć sukces, cokolwiek to znaczy.
Mhm.
No i wiedziałem, że po prostu Akademia Teatralna jest tylko i wyłącznie jakimś przystankiem dla mnie, więc nie brałem pod uwagę, że mogę się do niej nie dostać.
Mhm.
Więc jakby oczywiście dostałem się, skończyłem tę szkołę, jestem z tego powodu bardzo zadowolony, bo uważam, że ta szkoła bardzo rozwija, też bardzo szlifuje charakter.
Mhm.
W tej szkole się siedzi od rana do nocy przez siedem dni. I to jest naprawdę szkoła życia. Ludziom się wydaje, że my tam przychodzimy, trochę pobiegamy, poskaczemy, potańczymy, ale to tak nie jest. Nie jest.
Czyli Akademia Teatralna spełniła twoje oczekiwania, bo ty miałeś już jakieś doświadczenie przed, przed Akademią Teatralną.
Miałem i to było dobre.
No właśnie, więc, więc wiedziałeś mniej więcej, o co chodzi w tym zawodzie.
Tak, i rzeczywiście jak byłem na pierwszym roku, to czułem te różnice między mną a moimi kolegami, którzy przyszli od razu po maturze, łykali wszystko, co profesorowie mówili im dookoła, jako coś niesamowitego, coś, coś co, co jest jakimś odkryciem, a ja już to znałem, ja już to słyszałem i wiedziałem, tak naprawdę umiałem sobie trochę selekcjonować, co mnie interesuje, a co nie.
Mhm. Mhm.
A moi koledzy na początku, wiesz, interesowali się wszystkim, wszystkim, wszystko dla nich było ciekawe.
Mhm.
Zamykali się w szkole, zasłaniali zasłony i, i po prostu funkcjonowali tylko życiem w szkole. A ja im mówiłem, trzeba wyjść, trzeba obserwować świat, trzeba rozmawiać z ludźmi, trzeba, trzeba czerpać inspirację nie tylko z tekstu, z tego, co tu jest napisane, tylko z oczu innych, z, z tego, co się dzieje w, na świecie.
Mhm.
Aktor musi też być bardzo na bieżąco.
Mhm.
Aktor też musi się zmieniać, aktor musi być aktualny. Często oglądamy jakieś spektakle nagrane na D V D, na przykład, nie wiem, Łomnickiego. Mamy wrażenie, że to już trochę straciło na aktualności, że, to się, że teatr poszedł do przodu.
Mhm.
I właśnie to próbowałem powiedzieć moim niektórym kolegom. No i oni rzeczy...
I co, słuchali cię?
tak, rzeczywiście oni się orientowali w pewnym momencie, że, że, że trzeba wychodzić na świat.
Mhm.
No, ale wiesz, i to doświadczenie mi się bardzo przydało, bo potem ja automatycznie, ja przez całą Akademię Teatralną cały czas pracowałem, na przykład z Tomkiem Szuchardem, który, z którym rozmawiałeś też.
Mhm.
Zrobiłem taki teatr telewizji, Tajny Współpracownik, po pierwszym roku Akademii Teatralnej. Więc ja cały czas pracowałem i potem jak skończyła się szkoła, to automatycznie, naturalnie jakby kontynuowałem pracę w zawodzie. A niektórzy moi koledzy, którzy się odcinali, którzy chcieli się skupić na szkole, nie wiedzieli co dalej.
Mhm.
Wiesz, nagle się szkoła skończyła i oni postanowili, że będą coś szukać, zastanawiać się teraz, co dalej, co dalej, wiesz.
Mhm. Mhm.
A u mnie tak nie było i to...
A myślisz, że gdybyś nie skończył Akademii Teatralnej, to, to nie miałbyś propozycji? Bo skoro miałeś propozycję wcześniej, to podejrzewam, że one byłyby dalej. Wielu młodych aktorów, który, którzy zaczynają jeszcze w czasie, w którym nie można mieć szkoły teatralnej, mają kilkanaście lat, nie decyduje się ostatecznie na, na kończenie szkoły teatralnej, no bo skoro ich nazwisko jest już znane, już się sprawdzili w iluś tam produkcjach, no to jest szansa, że będzie dalej.
No, moje nazwisko nie było tak znane. Wydaje mi się, że moje nazwisko nadal nie jest jeszcze tak znane. Myślę, że na razie ludzie kojarzą bardziej twarz, a jeszcze nazwiska nie do końca. Um, aktor całe życie pracuje na twarz i na nazwisko, um, no ale to nieważne.
Mhm.
Um, jeszcze raz clue, jakie było pytanie?
Klucz pytania jest takie, że po co tak naprawdę była ci ta szkoła teatralna, bo wydaje mi się...
Oj, bardzo tego potrzebowałem.
Mhm.
Bardzo tego potrzebowałem. Czułem, że muszę się jeszcze rozwijać. Czułem, że mi bardzo dużo brakuje, bo e, u Lindy w szkole rzeczywiście tam poszukiwałem prawdy, e, poszukiwałem tego, jak, jak, e, jak coś zagrać, będąc bardzo prawdziwym. Tylko że okej, ja, ja wiedziałem, jak chcę, co chcę zrobić, tylko ja trochę nie miałem środków.
Mhm.
Brakowało mi warsztatu. Nie umiałem mówić trochę. Nie umiałem się ruszać. Miałem problem z ciałem. I wiedziałem, że Akademia Teatralna dostarczy mi tego. Chciałem jeszcze się trochę dokształcić, jeśli chodzi o literaturę.
Mhm.
Chciałem um, popracować nad, od początku trochę, od podstaw chciałem podłubać różne rzeczy. Wiesz, uważam, że to był świetny czas, no. Świetny. Miałem niesamowitych profesorów, spotkanie ze Zbigniewem Zapasiewiczem. Uważam, że to jest niesamowity dar od losu, że na takiego człowieka trafiłem w swoim życiu.
Mhm.
I to wzbogaca, rzeczywiście człowieka wzbogaca. I mówisz, że rzeczywiście grałem, ale nie wiem, czy bym grał w teatrze.
Mhm.
Bo jednak jest...
A na tym ci zależało?
Bardzo mi zależało, tak. Ym... Aktor to przede wszystkim teatr. Mimo wszystko tak mi się wydaje. Więc ja, ja chciałem grać w teatrze i wydaje mi się, że bez Akademii Teatralnej trudno jest zaistnieć na, na, na tym polu. Chociaż słyszałem rzeczywiście, że tam pani Herbuś gra gdzieś w teatrze, no ale są oczywiście też filmy i filmy, jest teatr i teatr, prawda?
Mhm.
Ja nie chcę tutaj nikogo obrażać, ale poziom jest oczywiście różny i w teatrze, w filmie, i w serialu, więc...
Mhm. Mhm. Ty w jednym z wywiadów przyznałeś, aktorstwo to filozofia życia. Kocham ten zawód mimo wszystkich złych rzeczy, które się w nim dzieją. No to co to za złe rzeczy?
Boże, jakie mądre rzeczy czasem. <laughs> Grażyna Wolszczak śmieje się czasami, że sobie będzie zapisywała te wszystkie mądrości, ale to czasami tak banalnie brzmi. Słuchaj, um, o to chodzi, że Ja, będąc w domu z moim ojcem aktorem, zdaję sobie sprawę ze wszystkich złych rzeczy i z wszystkich dobrych. Zdaję sobie sprawę, że czasami aktor bardzo dużo gra, tak jak mój ojciec. Um, grał w Teatrze Narodowym, we Wrocławiu grał bardzo dużo w teatrach. Potem miał gorszy moment, potem znowu lepszy. Teraz znowu taki moment, który nie do końca e, spełnia jego oczekiwania. E, chciałby grać trochę więcej. No i wiem, że tak jest i sobie z tego zdaję sprawę. Widzę jego różnych kolegów, którzy, którzy są niesamowici, a którzy nie grają, nie pracują, nie mogą się utrzymać. No, szukają różnych innych źródeł utrzymania. No i to jest trudne.
Mhm.
A to, co ci powiedziałem na początku, ludziom się wydaje, że to jest, że aktorzy mają wspaniałe życie, że jeżdżą drogimi samochodami, że chodzą po czerwonym dywanie, że wszystko im przychodzi z łatwością. No, wydaje mi się, że ludzie mylą bycie celebrytą z byciem aktorem.
Mhm. No właśnie.
Bycie gwiazdą z byciem aktorem. Aktor oczywiście może być gwiazdą i może być celebrytą. Ale czy celebryta może być aktorem? No nie wiem, może tak.
Mhm. Ja się właśnie ostatnio zastanawiałem nad tym, czy nie jest trochę tak, że przez ten silny rozwój show biznesu w Polsce, celebrytyzmu e, szeroko pojętego, czy nie jest trochę tak, że wartość aktora w kręgu, że tak powiem, ogólnym, globalnym się trochę zdewaluowała, że, że ludzie oceniają aktora nie przez pryzmat dorobku, ról, które zagrał, tylko tego, jak często jest na okładce Gali albo Vivy, e, z kim jest dana aktorka w ciąży, albo czy będzie miała dziecko, czy nie będzie i z kim się rozwodzi. I przez ten pryzmat, jeżeli ktoś jest często, jeżeli mi się mówi, a to dane nazwisko, to widocznie dobra aktorka.
Tak, i to jest kolejna rzecz, o której tutaj jakby też mogę powiedzieć, że, że ja sobie mimo wszystko z tego zdaję sprawę. Wiem, że muszę istnieć w mediach. Że media też pomagają wypromować rzeczy, które robię.
Mhm.
Wiesz, na przykład teraz rozmawiamy o filmie Płynące wieżowce. Może dzięki tej rozmowy, rozmowy ktoś o tym usłyszy i ktoś dzięki tobie pójdzie na ten film i go zobaczy.
Mhm.
I będzie mógł, wiesz, oprócz tego, że będzie sobie o, o mnie myślał, a jakiś tam serialowy aktor, e, pójdzie i zobaczy, że może stać mnie na coś więcej.
Mhm.
Może potem usłyszy, że gram w teatrze, może pójdzie i zobaczy jakiś spektakl z moim udziałem. Wiesz, to wszystko jakoś musi współpracować. Tylko najgorsze jest to, że dla niektórych jest istotne samo bycie w mediach.
Mhm.
Dla niektórych istotne jest samo bywanie, pokazywanie się, chodzenie na bankiety i, i tak naprawdę to nie jest niczym podparte, nie jest podparte żadną, żadnymi umiejętnościami, żadnym dorobkiem, tylko te osoby są popularne, bo są popularne.
Niczym nie poparte. Mhm. Mhm.
I to jest słabe, wiesz, no. Kiedyś było tak, że rzeczywiście mówiło się o osobach, które były jakoś cenione.
Mhm.
A teraz to nie o to chodzi. Teraz musisz zrobić jakiś skandal, jakiś szum wokół siebie.
Mhm.
No.
I zajść w ciążę najlepiej później, bo teraz to dość popularne.
Nie, tak, no, jak ja bym zaszedł w ciążę, to też bym myślę, żeby to było bardzo głośne i też by to jakoś mnie wypromowało, ale jeszcze poczekam z tym, z tą decyzją.
<laughs> To jest dobre. Ty w swoim dorobku masz współpracę z takimi reżyserami jak Jacek Borcuch, Andrzej Seweryn czy Jerzy Hoffman i powiedz mi, czy inaczej pracuje się z reżyserem, który jest uznany, ceniony, jest uznawany jako ten wybitny reżyser z dużym dorobkiem, a inaczej współpracuje się z reżyserem, który zaczyna i dopiero do tego dochodzi, czy nie ma takich różnic?
Słuchaj, z każdym reżyserem się pracuje totalnie inaczej.
Mhm.
E, wiesz, tak naprawdę te wielkie nazwiska też nie znaczą, że to była fajna współpraca i, i że, że bardzo mi się z nimi e, fajnie funkcjonowało, bo na przykład mm, robię serial codzienny mm, i tam jest taki reżyser Krzysiek Łebski i on jest fantastyczny.
Mhm. Mhm.
I ty o nim nie wiesz, i ty też o nim nie wiesz, i państwo pewnie też o nim nie wiedzą, a on wykonuje niesamowitą pracę i on umie dotrzeć do aktora, umie mu powiedzieć czasami takie zdanie, że umie coś w nim uruchomić, a to jest tak naprawdę praca w serialu jest ciężką pracą, bo mam dużo więcej scen w ciągu dnia niż w filmie i, i muszę być gotowy, muszę jakby od razu inna sprawność jest ważna i, i reżyser też musi być czujny, musi, musi też inaczej myśleć.
Mhm.
Więc wiesz, duże nazwisko nie znaczy, że to jest fantastyczna praca dla aktora. Tomek Wasilewski był świetny.
Mhm.
Jacek Borcuch też uważam, że ma świet, świetny gust. Hmm. Co jeszcze mogę powiedzieć o tych?
Ale czy aktor, zastanawiam się, czy aktor, gdy na przykład gdy wygrywasz casting i okazuje, i wiesz, że reżyserem jest powiedzmy Seweryn, czy reżyserem jest Hoffman, no właśnie.
No ja byłem w niebo wzięty, jak się o tym dowiedziałem. Bardzo chciałem też u Hoffmana pojawić się na planie, tak.
Mhm.
No to bardzo się z tego powodu cieszyłem. Chciałem się z nim spotkać, chciałem z nim porozmawiać, ale dla mnie praca reżysera to przede wszystkim praca aktor-reżyser, reżyser-aktor.
Mhm.
Wolę, żeby reżyser się nie skupiał nad różnymi rzeczami naokoło. Jak to ma miejsce często, że reżyser myśli o wszystkim, tylko nie o aktorze.
Mhm. Mhm.
Niech aktor, niech reżyser pracuje z aktorem. I wtedy jest najlepiej, kiedy ja czuję, że rzeczywiście mam opiekę. Kiedy się czuję bezpieczny i kiedy mam do tego człowieka zaufanie. Kiedy on mnie słucha, kiedy ze mną rozmawia. Wtedy jest idealnie. I to nie, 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 niezależnie, czy jest to debiutant, czy jest to bardzo doświadczony reżyser.
Mhm.
Niestety ci doświadczeni czasami o tym trochę zapominają, a czasami z młodym jest masakra, słuchaj. Czasami jak robię jakieś krót, krótkometrażowe filmy, to już, już wiem, że to już po prostu już można sobie palnąć w łeb, no, że to będzie strata czasu, że on będzie myślał o tym, że to, ten samochód jest żółty, a nie czerwony, o tym, że światło mu się nie podoba i że my nie powinniśmy wchodzić z tej strony, tylko z tamtej i że w ogóle co tu się dzieje, no i że statystów jest za mało, no nie wiem, wiesz.
Mhm.
I traci się czas, traci się czas. Ja nienawidzę tracić mojego czasu, bo mam tego czasu bardzo mało i, i chcę, chcę ten czas dobrze wykorzystywać, więc wiesz, no z reżyserami to różnie, bardzo różnie bywa, no różnie.
Mhm. Mhm.
Nazwisko nic nie znaczy.
Mhm. Ty sporo też grywasz w serialach i chyba najbardziej kojarzony jesteś z Pierwszą miłością. Powiedz mi, częściej na ulicach ludzie do ciebie mówią per Radku czy per Mateuszu?
Tak, to prawda. Zdecydowanie per Radku.
Mhm. A wielu aktorów narzeka, dziwi się temu, że przecież każdy zdaje sobie sprawę z tego, no, że postać na ekranie to jest ktoś inny, a w rzeczywistości to jest ktoś inny. I jeszcze jak kwestia imienia, mogą nie wiedzieć, jak się nazywasz, mogą kojarzyć cię po imieniu serialowym, to bardzo często aktorzy mówią, że ludzie ich spotykają i coś im zarzucają bezpośrednio. Czemu się tak zachowujesz, co z tą tam dziewczyną, powiedzmy, swoją serialu robisz i tak dalej, i tak dalej. Jak sądzisz, z czego to wynika? Dlaczego ludzie nie rozgraniczają tych dwóch światów, tej fikcji na ekranie i rzeczywistości?
Wydaje mi się, że dlatego, że ludzie czasami bardziej angażują się w to życie serialowe niż we własne. Bo ludzie Pracują, pracują, pracują i to jest dla nich czasami jedyny relaks, że pójdą, już nie chcą o niczym myśleć, chcą włączyć telewizję, e, telewizor i popatrzeć na, na jakieś obrazki, jakieś życie innych ludzi i czasami oni rzeczywiście zaczynają żyć tym życiem.
Mhm.
E, nie wiem, też w telenoweli jest tak, że, że tam czasami mamy absurdalne sytuacje w tym serialu, ale że to jest takie życie, że to jest zbliżone do życia, że my tu pokazujemy codzienne życie.
Mhm.
Wiesz, to się, ten serial trwa pięć razy w tygodniu i ludzie go oglądają. To jest jakaś naprawdę ma dużą oglądalność, to jest niesamowite, że ludzie codziennie przychodzą i o tej godzinie włączają telewizor. Dlaczego tak się dzieje? Nie wiem, no.
Mhm.
Ja czasami włączam telewizor, bo jestem tak zmęczony, że już nie chcę o niczym myśleć. Włączam, niezależnie czy to jest coś mądrego, czy głupiego, <laughs> ale gapię się po prostu i to mnie relaksuje rzeczywiście, bo wtedy przez chwilę nie myślę. A dlaczego ludzie tak utożsamiają mnie z bohaterem? No bo mnie nie znają prywatnie.
Mhm. A miałeś jakieś ciekawe sytuacje z tym związane? Że ktoś podchodzi na ulicy i...
Ludzie mnie bardzo często zaczepiają na ulicach, ale zazwyczaj słyszę, że bardzo mnie lubią, że, że jestem ich ulubionym aktorem.
Mhm.
Raczej słyszę takie pozytywne rzeczy i wydaje mi się, że to jest kwestia tego, jak scenarzyści piszą tę postać, że jestem takim bardzo pozytywnym bohaterem.
Mhm. Mhm.
Na początku byłem negatywny, potem zszedłem na dobrą drogę i ludziom się to podoba, wiesz.
Mhm.
No, ludzie, ludzie lubią mojego bohatera i dzięki temu lubią mnie, a mnie nie znają. I to jest przedziwne, bo, bo ludzie oglądając mnie w telewizji, czasami no, prawie codziennie niektórzy, no to wydaje im się, że mnie znają.
Mhm.
I do mnie podchodzą i mówią, siema, cześć, w ogóle cześć. I ze mną rozmawiają z kolegami. Ja czasami nie mam ochoty ze wszystkimi y, ludźmi rozmawiać, którzy zaczepią mnie na ulicy, ale no, wiesz, jak nie porozmawiam, to wyjdę na buraka, no.
Mhm. Mhm. Będziesz o gwiazdorze.
To że gwiazdorze, także za, zadzieram nosem, ale czasami się gdzieś śpieszę, czasami jestem zmęczony, czasami nie mam po prostu ochoty z kimś rozmawiać, ale ludzie, ludzie mnie zaczepiają i tego nie rozumieją, bo wydaje mi się, wydaje im się, że mnie dobrze znają, ale mnie, ale mnie codziennie goszczę u nich w domu, tak naprawdę mnie, mnie nie znają, bo ja oczywiście ja mam dużo wspólnego z moim bohaterem, bo każda postać, którą gram, ma bardzo dużo ze mnie wspólnego, bo, bo jedna z dróg kreowania postaci jest po prostu znaleźć w sobie cechy te, tego bohatera i wyciągnąć je na wierzch, a niektóre trochę schować.
Mhm. Bo codziennie gościsz u nich w domu przecież. <laughs> Mhm.
No i tak samo ten Radek, o którym mówisz, też to jest w dużej mierze ja, ale to jest jedna, jedna płaszczyzna.
Mhm.
My jesteśmy wielowymiarowi. Ja w wielu sytuacjach zachowam się zupełnie inaczej. Różni ludzie na mnie inaczej oddziałują. Ja teraz pewnie inaczej się zachowuję. I to nie dlatego, że ja jakąś kreuję jakąś postać, że teraz jestem panem aktorem podczas wywiadu, tylko dlatego, że inaczej oddziałujesz na mnie ty, inaczej oddziałuje, trochę wpływa na mnie kamera.
Mhm.
No nie wiem, inaczej się zachowujemy w różnych sytuacjach. Jak wieczorem spotkać, spotkam się z kolegami, z przyjaciółmi na kolacji, to też będę się trochę inaczej zachowywał.
Mhm.
Ale to nie znaczy, że ja jestem taki jak Radek. My jesteśmy bardzo skomplikowanymi jednostkami.
Mhm.
Szczególnie my aktorzy w ogóle to jesteśmy przechlapani, jesteśmy trochę przewrażliwieni, trochę, trochę jesteśmy egocentrykami.
Mhm.
No trochę rzeczywiście tak jest, no.
Ale oprócz tej drogi filmowej, serialowej, teatralnej, to jeszcze w twoim życiu jest droga muzyczna. Twój zespół nazywa się Gra Pozorów, ale rozumiem, że twoja gra na perkusji to nie pozory.
Nie, nie, rzeczywiście nawet we wszystkich też projektach, w których grałem perkusistę, to rzeczywiście ja naprawdę gram, między innymi Wszystko, co kocham, e, tam co jeszcze było, no, w, w spektaklu dyplomowym grałem na perkusji.
Mhm.
Um, nie, wiesz co, ten zespół to, to był dla mnie fantastyczny czas. Ja, ja od, od lat robię muzykę i, i tylko że z muzyką jest tak, że do muzyki ja dopłacam.
Mhm.
Z aktorstwa się utrzymuję i, i ta muzyka przez to jest jakoś odsunięta, jest na drugim planie, na dalszym planie, może nawet nie na drugim, tylko jakimś tam kolejnym. I żałuję, żałuję, że tak jest. Ale teraz zespół Gra Pozorów będzie kończył swoje istnienie.
O.
I zapraszam Was wszystkich na koncerty, bo planujemy zrobić jakieś koncerty pożegnalne zespołu Gra Pozorów.
Mhm.
Stworzyliśmy fantastyczny materiał, tylko rzeczywiście coś już się skończyło. Chyba czas się pożegnać i będzie można po raz ostatni usłyszeć Grę Pozorów.
Mhm. A będziesz robił coś dalej muzycznie, czy na razie tylko filmowo? Mhm.
Oczywiście, ja nie jestem w stanie żyć bez muzyki. Gram na perkusji, staram się grać w wolnym czasie cały czas.
Mhm.
Czasami spotykam się z różnymi muzykami, dżemujemy, improwizujemy. Muzyka doświadcza mi zupełnie innych wrażeń niż aktorstwo.
Mhm.
Więc nie, na pewno nie zrezygnuję z tworzenia.
Mhm.
Uwielbiam tworzyć muzykę, w ogóle pisać muzykę też, jakby wymyślać y, utwory. Ja słabo znam nuty, ale jakoś czasami mam muzykę w głowie i staram się to jakoś przekazać moim kolegom muzykom i czasami powstaje kawałek.
Mhm. Ale teraz tak sobie myślę, że w sumie ten jeden świat może pomagać drugiemu, bo dzięki temu, że twoje nazwisko będzie coraz bardziej znane, żebyś miał znaną twarz, to też nie będziesz być może w przyszłości musiał dopłacać do tej muzyki, tylko na niej też będziesz zarabiał.
No chyba bym musiał robić trochę inny rodzaj muzyki, bo, bo tak, jeżeli bym miał robić muzykę, która się podoba szerokiej publiczności, no to jednak to nie jest muzyka, która mi się podoba.
Mhm. Mhm.
Ja chcę robić muzykę, którą chcę robić. No i wiesz, zawsze znajduje się nisza, do której to trafia. A jeżeli bym rzeczywiście chciał jakoś na tym zarabiać, to musiałbym troszkę, troszkę inaczej, wbrew sobie może robić muzykę, a ja tak nie chcę.
Mhm. Mateusz, ja ci w takim razie życzę, żebyś, żebyś nie robił niczego wbrew sobie, żebyś dalej się rozwijał i na tej płaszczyźnie muzycznej, i na tej płaszczyźnie aktorskiej, no i samych sukcesów.
Dzięki, cokolwiek to znaczy, bo wiesz, bo u aktora dla każdego sukces to jest co innego. Dla niektórych nagrody są jakimś wyznacznikiem sukcesów, dla niektórych pieniądze są jakimś wyznacznikiem sukcesu. A ja nie, ja chciałbym kiedyś po latach pomyśleć i kurczę, podjąłem kilka dobrych decyzji, stworzyłem kilka niezłych ról. Udało się, udało się. Zagrałem z fajnymi aktorami. Miałem, teraz cieszę się, mam zaszczyt grać z wybitnymi aktorami. To jest, to jest, to jest cudowne, to jest cudowne. Realizują się moje marzenia. Życzę wszystkim, żeby tak się realizowały marzenia. No.
To tego ci życzę również.
I tylko, że wiesz, czasami jest tak, że nagle Że nagle udało się, wiesz, gram w teatrze, gram w filmie, gram w serialach, robię muzykę.
Mhm.
Czasami człowiek się zastanawia i co dalej, co dalej, co dalej. I trzeba cały czas myśleć, co dalej. Nigdy nie można spocząć na laurach, cały czas trzeba mieć, podwyższać sobie poprzeczkę i cały czas trzeba dążyć gdzieś wyżej i wyżej i wyżej. I tego też, tego też yy, jakby przestrzegam ludzi przed stagnacją i przed jakimś takim odpuszczeniem sobie, bo trzeba cały czas się jakoś tak rozwijać.
I się rozwijać. Do tego rozwoju życzę i dziękuję bardzo Ci za rozmowę.
Dzięki, Michał. Bardzo było mi miło.
A mi również. A Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia już wkrótce podczas kolejnego wywiadu.
Dziękuję Państwu.